Siemanko, z tej strony Igor Gaming dwanaście kropka P L i w dzisiejszym odcinku wbiliśmy sześćdziesiąt subskrypcji. Ym, bardzo wam dziękuję. Ym, i przepraszam, że od miesiąca nie było żadnych filmów. Ym, po prostu nie wiem, nie mam czasu, ale za sześćdziesiąt subskrypcji ym, yy, nie wiem, co chcecie yy, oglądać, yy, jako chodzi o mój kanał, czy yy, mam pomysł zrobienia yy, coś w Robloxie lub yy, właśnie Fine Ski Jumping, nowa gra, też wpadajcie, yy, jest darmowa, fajna, więc no bardziej Roblox, bo ten kanał stosowany jest do Robloxa, ale postanowiłem, że będzie z tego Minecraft i zaczynamy wszystko od nowa. Y, oczywiście y, tamten świat za, y, y, zasejwowałem, tylko że teraz y, tylko że teraz zrobiłem wszystko od nowa. Zobaczymy wioskę villagerów, wszystko, więc yy, oczekujcie, że w tym tygodniu może wyjść z tego filmik. W tym tygodniu. Albo w, w przyszły, ale postaram się zrobić w tym tygodniu, więc na razie i cześć!